Jeszcze jedną rzecz odnośnie, pomyślałem sobie odnośnie tych znajomych, że bez treningu jakiegokolwiek takiego mentalnego komuś jest też ciężko określić, czy ktoś jest toksyczną osobą, czy nie. I
Tak, oczywiście, samoświadomość, nie?
to jest coś, czego ja nie wiedziałem po prostu, więc jeśli nie wiesz, że zadajesz się z kimś, kto jest toksyczny i masz takie toksyczne myśli i nie wiesz, co jest nie tak, są czasami takie memy, że jeśli masz depresję, to pierwsze co sprawdź, to czy nie zadajesz się z chujami. <laughs>
Powiem ci tak, sama byłam w związku toksycznym. Co mam wiele powiedzieć? Z czego to wynikało? Z tego właśnie nieświadomości. U mnie to wynikało z nieświadomości własnych potrzeb i stawiania granic.
Mhm.
I też wielu rzeczy nie widziałam, bo właśnie pani, która się wyspecjalizowała w racjonalizowaniu, wypieraniu, nie, to mnie nie dotyczy. No to wiadomo, że w tym momencie, wiesz, jeżeli masz problem ze stawianiem granic, to co powiedziałam, że jest ściśle związane z określaniem swoich potrzeb, wartości, no to już wiesz, poskładani jesteśmy. I dobrze wtedy pójść właśnie albo do specjalisty, już w ogóle książki potrafią nas nakierować, szkolenia potrafią nas nakierować.
Albo podcasty.
Tak. Tak.
<laughs>
W ogóle moja klientka jedna, zanim przyszła do mnie na terapię, dużo słuchała podcastów. Sama mi powiedziała, że dzięki temu, że słuchała miesiącami podcastów, bardzo dużo już jej się w głowie poukładało.
No, mi podcasty zmieniły życie dosłownie. Po prostu to od 4 lat słucham i wywróciłem moje życie do góry nogami kompletnie.
No u mnie książki.
Także bardzo polecam.